Obiecałam Wam, że będzie pojawiać się więcej materiałów z obszaru UI, z projektowania UI, więc dzisiaj opowiem o pewnym dość ważnym elemencie interfejsu, czyli o przyciskach. Nie przedłużając, po prostu zaczynajmy. Po pierwsze, jaką nazwę powinniśmy stosować? W materiałach związanych z projektowaniem UI możecie spotkać się z różnymi określeniami. Z angielskim button, ze spolszczonym trochę brzydko buttonem, czyli mówimy o buttonach, o buttonie, czy polskim tłumaczeniu przycisk. I która z tych nazw jest poprawna, którą powinniśmy stosować? Właściwie nie ma większego znaczenia. W branży IT i w świecie projektowym bardzo często wymiennie używa się polskich i angielskich określeń, więc niezależnie od tego, czy będziecie używać buttonów, czy będziecie używać przycisków, rozmawiając z deweloperami albo z innymi projektantami, powinniście się dogadać. Natomiast uważajcie na klientów, bo mówiąc o buttonie, klientowi może skojarzyć się w pierwszej kolejności jakiś sneakers albo coś w tym stylu, a niekoniecznie element interfejsu, więc tutaj już dopasowujmy tą komunikację z klientami do konkretnych klientów, bo może się zdarzyć, że po prostu nie będą znali określeń nie tylko angielskich, ale również polskich na te elementy interfejsu, z których korzystamy. No dobra, ale co tak naprawdę mamy na myśli, mówiąc przycisk? Czym ten przycisk powinien być? O przyciskach mówimy wtedy, kiedy mamy jakiś element interfejsu, który pozwala nam jednym ruchem dokonać jakiegoś wyboru albo wykonać jakąś akcję. Może to być na przykład dodanie produktu do koszyka w sklepie internetowym, pobranie jakiegoś pliku ze strony sprzedażowej, czy potwierdzenie jakiejś akcji w pop-upie, który wyskoczy nam nagle na stronie. Oczywiście sama formułka i wytłumaczenie jest dość ogólne i na upartego moglibyśmy dopasować tam bardzo dużo elementów interfejsu. W zależności od tego, na jaki artykuł traficie, czy na jaką książkę, ten podział na to, co jest przyciskiem, a to, co jest już innym elementem interfejsu, jest bardzo różny, więc tutaj pozwoliłam sobie na własną interpretację i podział według tego, co uważałam po prostu za słuszne. Ja pozwoliłam sobie podzielić rodzaje przycisków na cztery podstawowe, które mogą mieć jeszcze ewentualnie jakieś swoje podtypy. I pierwszym takim rodzajem przycisku będzie klasyczny call to action, z którym miałam największy problem, jeżeli chodzi o nazwę, ponieważ są to te wszystkie przyciski, które mają jakieś tło, mają być może jakąś ramkę, jest w nich tekst lub tekst z ikoną i one mogą mieć narzucone różne efekty, to znaczy to może być przycisk, który ma jakiś gradient na sobie, może mieć cień większy lub mniejszy, może mieć przeróżnej maści efekty wizualne na sobie, natomiast jest takim klasycznym przyciskiem w kształcie prostokąta bądź prostokąta z zaokrąglonymi rogami i większość użytkowników przyzwyczaiła się, że to jest właśnie przycisk, że to wygląda jak przycisk i że w to można kliknąć. Potem mamy przyciski tekstowe, które opierają się po prostu na tekście, to znaczy nie mają żadnego tła, nie mają żadnej ramki ani efektu wizualnego, są po prostu jakąś formą takiego linku tekstowego i wtedy mówimy właśnie o text buttons czy przyciskach tekstowych. Kolejnym rodzajem przycisku są ghost buttons, które chyba nie mają dobrego tłumaczenia w języku polskim, bo moglibyśmy nazwać je przyciskami duchowymi.
Chyba nie. I są to takie przyciski, które mogą przypominać te klasyczne call to action, natomiast z reguły pozbawione są tła, są albo półprzezroczyste, albo wręcz przezroczyste, mają tylko jakąś ramkę i dzięki temu wciąż wyglądają w jakimś stopniu jak przycisk, natomiast nie rzucają się tak bardzo w oczy. Jeżeli mamy jakieś dwie akcje do wykonania na ekranie, mamy dwie akcje, które chcemy wyróżnić w interfejsie, ale chcemy, żeby ta jedna była ważniejsza od tej drugiej, no to tą jedną ważniejszą zrobimy klasycznym call to action, a ta druga może być właśnie potraktowana w formie tego ghost buttona, więc to jest takie najczęstsze zastosowanie tego rodzaju przycisku. I ostatni rodzaj, czyli floating, tak zwany FAB, Floating Action Button, który został wprowadzony do Material Designu, przez to stał się strasznie popularny, bo zaczął pojawiać się w aplikacjach mobilnych na systemach Android. Jest to taki typ przycisku, który wisi sobie nad wszystkimi innymi elementami w interfejsie. On pływa, czy tam jest ruchomy, bardzo różne są tłumaczenia tego elementu interfejsu. Natomiast znajduje się w jednym miejscu i jest zazwyczaj najważniejszym elementem akcji na tym ekranie i z reguły ma formę okrągłego przycisku, w który wpisana jest jakaś ikona. Oczywiście material dopuszcza różne warianty stylu tego przycisku, więc możecie spotkać się z takim floating buttonem, który ma tekst albo ma tekst i ikonę, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak można potraktować taki przycisk i jak go zaprojektować, to po prostu zachęcam Was, żeby zerknąć do materiałów material designowych, tam to wszystko jest opisane. No i teraz w zależności od tego, na jaką klasyfikację traficie, możecie spotkać się jeszcze z wymienieniem jako formy przycisku switcha i toggle buttona. W moim odczuciu są to zupełnie inne elementy interfejsu, które zasługują po prostu na osobny materiał, więc raczej nie łapała ich bym do tej klasyfikacji przycisków, ale możecie spotkać się z takim podziałem, więc w zależności od tego, jak już wspomniałam, w jakich materiałach będziecie szukać informacji, ten podział potrafi być bardzo płynny i jest tak naprawdę zależny od autorów. Jak już wiemy, czym są przyciski i z jakimi rodzajami przycisków możemy się spotkać, to przeszłabym teraz do dobrych praktyk, czyli tego, w jaki sposób zaprojektować takie przyciski, żeby faktycznie miały sens, żeby były użyteczne i przyjazne dla użytkownika i przede wszystkim, żeby realizowały swoje zadania. Po pierwsze, wizualizacja. Przycisk powinien wyglądać jak przycisk. Jakkolwiek absurdalnie to brzmi, to jest to zasada, która bywa dość często łamana. To bardzo łatwo popsuć w przypadku takich przycisków tekstowych. Kiedy tekst zwykły nie odróżnia się od tego przycisku tekstowego, to użytkownik może nie zauważyć, że jest tam jakaś akcja do wykonania. Przyciski w niedługiej historii projektowania interfejsów przeszły niemałą drogę i bardzo zmieniały się w zależności od tego, jakie były trendy i możliwości technologiczne. Pierwsze przyciski w interfejsach starały się mocno nawiązywać do takich przycisków, z którymi możemy spotkać się w rzeczywistym świecie.
I im więcej mieliśmy możliwości technicznych, im bardziej mogliśmy ostylować te wszystkie elementy interfejsu, tym bardziej szliśmy w stronę tego urzeczywistnienia interfejsu wirtualnego i nawiązywania do tych elementów, z którymi spotykamy się w prawdziwym życiu. I tutaj warto wspomnieć o takim zjawisku jak skeumorfizm, czyli nawiązywanie właśnie w przypadku elementów interfejsu graficznego wizualnie do tych elementów z rzeczywistego świata. Oczywiście po jakimś czasie efekciarstwo trochę nam się znudziło, przyszła moda na minimalizm i flat design i wszelkiej maści pochodne style od tych minimalistycznych, więc znowu poszliśmy w drugą stronę i tu też jest pewne niebezpieczeństwo, to znaczy jeżeli będziemy bardzo upraszczać elementy wizualne, może okazać się, że one właśnie na pierwszy rzut oka nie będą wyglądać jak elementy interaktywne, więc najlepiej znaleźć taki złoty środek, odpowiednio wyróżniać te elementy, które faktycznie można kliknąć i tapnąć, od tych elementów, które po prostu są zwykłym tekstem albo zwykłymi ilustracjami. A że trendy szybko się zmieniają i bardzo często wracamy do tego, co było kiedyś, być może jeszcze będziemy trafiać w naszych interfejsach graficznych na te skeumorficzne przyciski, więc warto się na to przygotować. Oprócz tego, że przycisk powinien wyglądać jak przycisk, no to fajnie by było, żeby jeszcze był użyteczny. No i tutaj musimy zadbać o takie zagadnienia jak wielkość tego przycisku, to znaczy on musi być odpowiednio duży, żebyśmy mogli w niego łatwo trafić palcem albo kliknąć w niego myszką. On musi się rzucać w oczy przede wszystkim, czyli musi znajdować się w takim miejscu, żeby łatwo go było znaleźć, ale bardzo ważne są również odległości od tego przycisku do innych elementów, czy jeżeli mamy w interfejsie kilka przycisków, to odległości między tymi przyciskami. Bo nie chcemy zrobić interfejsu, w którym ktoś przypadkiem klika w elementy, w które nie chciał kliknąć. To jest bardzo ważne w przypadku aplikacji mobilnych, bo to jest niewygodne, to jest nieużyteczne i to jest po prostu wkurzające. Przycisk powinien nieść ze sobą też jakąś informację, to znaczy jeżeli ja kliknę w ten przycisk, to chcę wiedzieć, co się dalej stanie. Więc zadbajmy o to, żeby poświęcić równie dużo czasu na to, żeby się zastanowić, co ma być w tym przycisku, jak to, jak ten przycisk w ogóle ma wyglądać. Ponieważ złe kopii, złe teksty umieszczone w przyciskach mogą sprawić, że te przyciski nie będą w ogóle się sprawdzać, bo użytkownicy nie będą za bardzo rozumieć, jakie akcje mogą za pośrednictwem tych przycisków wykonać, no i w efekcie nie będą kupować produktu, albo nie będą pobierać czegoś, albo nie będą wysyłać czy zapisywać jakichś danych, bo po prostu nie zrozumieją, że tak to działa. Na koniec chciałabym Wam powiedzieć jeszcze o jednej ważnej rzeczy, czyli prawie Fittsa, z czymś, z czym możecie spotkać się przeglądając materiały związane z UX designem czy z projektowaniem interfejsów. To jest jedno z ważniejszych praw, które w ogóle funkcjonuje w projektowaniu interfejsów. Bardzo często jest ignorowany i bardzo często o nim zapominamy. O co w ogóle chodzi? Paul Fitts, który jest autorem prawa Fittsa, stworzył model, który opisuje Czas, jaki jest potrzebny użytkownikowi do wejścia w interakcję z jakimś obiektem, czyli na przykład kliknięcia kursorem w przycisk, który właśnie zaprojektowaliśmy. Prawo Fittsa mówi o tym, że czas, jaki będzie potrzebny na wykonanie pewnej akcji, będzie zależny od wielkości na przykład przycisku, tego obiektu, z którym będziemy wchodzić w interakcję i odległości, w jakiej znajdujemy się od tego przycisku. W projektowaniu interfejsów będzie to miejsce, w którym ostatnio znalazł się kursor, albo gdzie ostatnio sobie tapaliśmy po ekranie.
Załóżmy, że mamy jakąś apkę mobilną, mamy pole formularza, które trzeba wypełnić i tu jest przycisk dalej, dzięki któremu możemy przejść do kolejnego ekranu. I teraz jeżeli użytkownik tapnie sobie na pole formularza, to pojawi mu się klawiatura. I ta klawiatura pojawia się w dolnej części. Tutaj wchodzimy w interakcję z przyciskami tego formularza. Jeżeli wypełnimy już to pole, to to, co chcemy zrobić, to przejść dalej. Czyli użytkownik musi teraz z dołu ekranu przejść do góry i wybrać ten przycisk. Jeżeli chcielibyśmy zastosować dobrze prawo Fittsa, to chcielibyśmy zrobić tak, żeby ten użytkownik to pole formularza po wypełnieniu zaakceptował gdzieś bliżej tego miejsca, w którym przed chwilą się znajdował. Czyli ruch będzie dużo mniejszy do wykonania niż w tym pierwszym przypadku.
I sprowadza się to po prostu do tego, że im większy przycisk i znajdujący się bliżej tych akcji, które właśnie wykonywaliśmy, będzie dużo łatwiejszy do kliknięcia, do tapnięcia, niż ten, który będzie mały i będzie znajdował się gdzieś daleko. Oczywiście zawsze są pewne odstępstwa od tych wszystkich reguł i to zawsze będzie zależne od kontekstu, więc zawsze musimy zastanowić się nad konkretnymi przypadkami, ale warto o tym pamiętać. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy takie materiały Wam się podobają, czy chcecie posłuchać więcej o UI-u. Ja tych zainteresowanych UI-em zachęcam do zerknięcia w opis tego odcinka, bo niedługo startujemy z nowymi zadaniami graficznymi, właśnie teraz związanymi z UI-em, więc tam więcej szczegółów. W opisie odcinka znajdziecie też informacje o dwóch bardzo ciekawych wydarzeniach, które odbędą się w czerwcu i myślę, że projektanci będą nimi zainteresowani. I rusza też konkurs, w którym do wygrania jest wejściówka na jedno z tych wydarzeń, więc nie przedłużając więcej, zapraszam Was do opisu. Wpadajcie na bloga, wpadajcie na Face'a, trzymajcie się, udanego tygodnia, cześć!